Yo siemano. Yo siemano, jestem Yoshifan Gaming. Witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj wam pokażę obecny stan mojego stanowiska gamingowego, na którym nagrywam odcinki. No więc tak, zostawcie suba, łapkę w górę, wbijajcie na mojego Discorda, linka macie w opisie. Więc zaczynamy. No i pierwsze co to biurko, jest to Huzaro Hero. Fotel MSI Max CH120. Trochę tutaj niestety się popsuł, nie wiem dlaczego się poniszczył. Podkładka pod myszkę Razer DeathAdder V2. Nie, czekajcie. Podkładka pod myszkę Razer Firefly V2. Podkładka pod to tutaj wszystko Modecom Volcano Erebus. Myszka Razer DeathAdder V2 Mini. Klawiatura to Razer Cynosa V2. Soundbar, głośnik czy też soundbar to Razer Leviathan V2X. Stojak na słuchawki Razer Base Station Chroma. Słuchawki Razer Kraken V2X z mikrofonem są także. Tak, jakaś lampka z 2000, jakaś lampka z Platinet takiej firmy. Też jakaś lampka z nie wiem z którego roku. Kamerka Logitech Webcam Pro 9000 czy QuickCam Pro 9000. Monitor AOC 24G1. Router Orange Funbox 2.0. Nie pamiętam, od kiedy on jest. Gogle VR Oculus Rift S. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale monitor to AOC 24G1. No i ostatecznie czas na najlepszą rzecz, czyli komputer. No już wam podaję jego specyfikację. Obudowa komputera to NZXT H510i. To ma podświetlenie RGB. Płyta główna to ASRock Fatality B450 Gaming K4.
Procesor to AMD Ryzen 5 3600. Chłodzenie procesora Silentium PC Ferra 3 HE1224. Pamięci RAM są to oba po 8 GB, łącznie 16 GB pamięci RAM typu DDR4 o taktowaniu 3200 MHz. Są to pamięci Adata XPG Gammix D10, dysk twardy M2 czy też NVMe SSD Adata XPG Gammix S11 Pro z 1 TB pamięci, karta graficzna Zotac Nvidia GeForce GTX 1080 Ti z 11 GB VRAMu GDDR5 to wersji OC. Zasilacz to Seasonic Focus GX 650, oczywiście z 650 W, moc 650 W. No i to wszystko. I oczywiście to jest to wszystko, co ja tutaj mam. Tak więc nara widzowie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa pa.